Cześć, hej, witajcie, z tej strony Kamiru i ostatnio zauważyłem, że na YouTube panuje bardzo fajna moda. Mianowicie...
Podgłaszanie dźwięku.
Dlatego dziś pokażę wam, w jak prosty sposób w programie Sony Vegas Pro jedenaście
Oczywiście na nielegalnej licencji.
zrobić tak zwane przestery, dzięki którym zdobędziecie dużo pieniążków, dużo widzów i wszyscy będą z waszych materiałów.
Się cieszyć. Potwierdzone info.
Działa sto procent. Tak, wiem, nie brzmi tak jak zazwyczaj, ale mój mikrofon się zepsuł. Ale że poczułem chęć do nagrywania, to używam najgorszego mikrofonu, jaki mam w domu. Ale w sumie...
Jebać jakość.
A więc pierwszym krokiem, który musimy wykonać, jest odpalenie programu. Ale najpierw go trzeba pobrać i zhakować sobie wersję, żeby mieć taką, wiecie,
Pełną.
żeby móc zrobić fajne rzeczy. Następnie musimy mieć nagrany jakiś dźwięk i wrzucamy go do tego programu. Zobaczcie, jaki jest siusiak.
Cichy.
A teraz robimy kilka prostych trików, dzięki którym nasz dźwięk zostanie przesterem. Najpierw przesuwamy suwak w stronę, następnie klikamy, nie wiem co to, przesuwamy i, i cofamy się tutaj i robimy, i robimy, i robimy, i robimy, i cofamy się tutaj, dosuwamy do końca, wchodzimy tutaj, robimy,
Ten na to. Następnie ten suwak, ten suwak. Tak. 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 Ten suwak. Tak. Tak.
zamykamy i nasz audio zostało przesterem.
Siusiak.
Dziękuję za uwagę, to na tyle. Do usłyszenia. Teraz wiecie, jak sprawić, żeby wasze materiały były oglądalne na YouTube.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Kamiru i dziś otworzymy sobie jedną skrzynkę w League of Legends. Jest ze mną Patryk Paładyn. Przywitaj się.
Cześć.
I ojciec.
To ja, cześć.
Tak, i otw- otwieramy sobie jedną skrzynkę.
Za moje pieniądze, kurwa.
Hehe. Open. I kluczyk wszedł w dziurkę. <laughs>
Jak ja wczoraj w ciebie, synku.
I dostaliśmy czempiona Nidal!
O ja pierdolę.
Kurwa mać, ja mam Nidal! Na chuj mi to?
No tam możesz wymieniać potem czy coś tam, nie?
Po co mi to? Po co mi to?
Esencję esencji bierzesz czy coś według.
Ej, ja też zrobię opening, poczekaj.
To wypierdolę? <laughs>
Poczekaj. Nagrywasz jeszcze?
No nagrywam.
Czekaj, to nagraj jak ten otwieram.
To ja se myślę, emocje, kurwa. Jak mogę nagrać, jak ty nagrywasz?
Uwaga. Wchodzi w... Zamknij mordę, wchodzi w dziurkę. I... Kurwa, Alistar, odłamek bohatera.
Bo ty mam <laughs> miałeś gorzej niż ja chyba.
To wszystko.